Siema, z tej strony Michu, dzisiaj będę grał w Roblox Jailbreak, ale muszę chodzić tyłem. Dobra, generalnie póki nie mam broni, muszę być z pierwszej kamery. Kolego, jak chcę iść tyłem, to nie mogę. <laughs> Więc idę tak trochę na ślepo. Dobra. I oczywiście będę musiał obrabować 4 rabunki, czyli Cargo Traina, Casino, Jubilera i Tomba, więc no będzie ciekawie. <laughs> Dobra, dobra, jest git. Dobra, szybko resp auto. No jak escape to spawn vehicles, kurde. Dobra, jest, jedziemy stąd. I teraz, widzowie, pytanie, czy ja mam jeździć samochodami też tyłem? No kurde, co sądzicie? No ja myślę, że też, więc niestety musimy jeździć tyłem. Dobra, i teraz, uwaga, możemy chodzić tyłem. Oh yeah, dobra. Jest. No nie. Stary. Ja muszę to zrabować. No nie wierzę, no. Co za człowiek, ale dobra. Jubiler się otwiera. Ja to sobie obrabowałem, do widzenia. Dobra. Jestem. Czy da się to tyłem? Nie da się, więc niestety, widzowie, niszczyć te klejnoty muszę <laughs> normalnie, ale to już trudno. Dobra, a już bym się zapomniał. A! Nie wnikajcie, naprawdę. Breakujemy. O, dobra. Auto. I pyk, w taki sposób mamy zaliczony pierwszy rabunek, więc super. Ale proszę państwa, cargo train się właśnie otwiera. Dobra, jestem na cargo shipie. Openuj. I rabujemy. Dobra, 4000, otwieraj to. Dziękuję. Kolejny rabunek. A weźmiemy sobie tą furkę. Czemu nie? O, Tombik się przy okazji otworzył. O nie. O fuck, dobra.
Dostał 18. Jest tam, mam go, mam go. Widzę go. Mam go! Ucieczka! Pączek! Ja pierniczę.
A few moments later.
Dobra, game changerem może teoretycznie być flintlock. Shotgun się w ogóle nie przyda. Bacon! Jaki miły lega. Pyk z jednej. Dobrze, leży, leży, leży. Jeszcze powiedzcie, że karta. Oh yeah, karta! Widzowie, odkryłem chyba najszybsze auto na wstecznym, które jedzie 90. Jest to ten cały Trailblazer. Tak! Kasyno się otwiera, jest! Znalezienie kodu będzie banalne, widzowie. Ponieważ jest on tu. <laughs> Tutaj lecimy. Winda, halo. O, jest. Dobra, szukamy. Jest, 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 Vault Security mam. No i ktoś zenterował. Jezus. Szybko, widzowie. Ty! Co tu robi policja? Weź mi to, otwieraj. Szybko! Dobrze! Zamknęło się przed policjantem. Jezu. Dobra. O nie. Najgorsza część. Jest! Nie. Dobra, widzowie, <laughs> zmieniłem serwer i mamy tomba, więc jest git chyba. Spróbuję zrobić glitcha. O Boże. Zrobiłem glitcha. Jest! Otwieramy! Teraz jeszcze, żeby to kurde przejść.
Hello.
Jako.
2,000 years later.
Halo, jest tu policjant? Nie, nie ma policjanta! Jest dobrze, widzowie, jesteśmy w tombie. Dobra. Ej, fajne POV ogólnie. No to ja sobie tu postoję.
Jeszcze nie tu. Jeszcze nie tu. Dobra. Dobra, wchodź dalej, kurde. Jak ten tomb się zamknie, to przysięgam. Idealnie jak to powiedziałem, nie? Kasyno, nie zawiedź mnie tym razem. Co oni security nie zrobili? O, zrobili. Jest, dobra, muszę to skrakować. Czy ja właśnie widziałem policję? No dosłownie. No nie, no nie, tu będzie. Uciekaj! Resp. Jest! <laughs> Ja pierdzielę, błagam, dojedź do tego wulkanu. I proszę państwa, mamy trzeci rabunek. Oh yeah. Widzowie, tomb się otworzył właśnie, więc się bardzo cieszę z tego powodu. I tym razem bierzemy bańkę. Dwie osoby. Dobra, jesteśmy w tombie, bezpieczni. Częściowo. Teraz widzowie, skupienie. Najgorsze jest to, że ja nigdy tak tomba nie przechodzę, jakby. Ja robię zawsze speedruna w tym tombie. Ale dobra. Coś tam się da. <laughs> Przepraszam widzowie, zapomniałem. No szybciej z tą lodziarnią. Dobra. Klejnot. Mam klejnot. Muszę z pierwszej kamery. Dobra, jedziemy i teraz ja chyba muszę mieć tak kamerę, więc to będzie bardzo ciekawe, muszę przyznać. Prawo, dobra, jedziemy na prawo. Ja po prostu spamię E. I uwaga, dojeżdżamy, proszę państwa, i trzeci rabunek zaliczony oficjalnie. I widzowie, jak wam się podobał ten odcinek, to pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę, a my widzimy się w następnym filmie. Siema!